Kolejny raz witajcie. Ave Maria na niedzielę. Tekst, gdyby nie było go od razu w opisie, to dopiszę. A ponieważ już maj minął, no to śpiewajmy dla Maryi, bo w tekście jest oby maj trwał zawsze, oby wiecznie trwał maj, bo jest to maj poświęcony właśnie głównie czczeniu Matki Pana Jezusa, Matki Bożej. Pozdrawiam Ciebie, Matko, Mistrzyni moich dróg, pozdrawiam Ciebie, Pani, nadziejo mych próśb. Pozdrawiam Cię, Królowo, w swe dłonie weź nasz los i wspieraj, byśmy zawsze nieśli miłości ton. Ave Maryja, śpiewa cały świat, Ave Maryja, Matko Boga i nas. Ave Maryja, woła, śpiewa cały świat. Ave Maryja, Matko Boga i nas. Ave Maryja, woła cały świat. Ave Maryja, Matko Boga i nas. Ave Maryja, woła, śpiewa cały świat. Ave Maryja, Matko Boga i nas. Niech w naszych sercach zabrzmi dla Ciebie Ave pieśń, niech maj trwa dla nas zawsze, w nim wzrasta Twa cześć. Niech nigdy nie ustanie pozdrowienia Ave moc, Ty naszym hymnem stań się, pragnieniem naszym bądź. Ave Maryja, woła cały świat, Ave Maryja, Matko Boga i nas. Ave Maryja, śpiewa cały świat, Ave Maryja, Matko Boga i nas. Ave Maryja, Ave Maryja, Matko Boga i nas. Ave Maryja, woła, śpiewa cały świat. Ave Maryja, Matko Boga i nas. Niech w naszych sercach zabrzmi dla Ciebie Ave pieśń, niech maj trwa dla nas zawsze, w nim wzrasta Twoja cześć. Było obiecane <laughs> i cieszę się, że mogłem tą pieśń na swoim kanale spróbować jak najlepiej przedstawić, zagrać, zaśpiewać. I życzę Wam świetnego wypoczynku niedzielnego i jak najszczęśliwszego tygodnia całego. Wszystkich serdecznie ściskam i pozdrawiam.